Witam wszystkich ponownie na kanale u Krakoosa i ruszamy z nowym tygodniem w wyzwaniach w grze World War Z. I zaczynamy tradycyjnie od y, tygodniowego i zobaczymy, co tutaj mamy. Mamy tak, y, klucz do miasta w Moskwie, szabrowanie to przestępstwo, czyli zdobędziemy o wiele mniej zdobyczy. Wyłącznie broń ciężką znajdziemy, która będzie miała dwa razy więcej amunicji i w trakcie misji nie znajdziemy toreb z wyposażeniem, ale będzie się ono odradzało z całkowitym odrodzeniem w sto sekund. I teraz tak, no jak już przyzwyczaiłem was ostatnio, losuję klasę, którą będę grał i dziś jest to miotacz kul, co w sumie o, fu, ciężko to wyra-, trudno to wyrazić, jak idealnie się dopasowało, ponieważ nie znajdziemy tutaj żadnych pistoletów, a miotacz kul rusza z kałachem. Więc żeby nie przedłużać, jedziemy, zmieniamy klasę na miotacza kul i jestem w gotowości.
We're in the parking garage under the state mall.
Dobra. Ruszamy. Przypominamy sobie modyfikatory.
Let's do this the easy way.
Dużo mniej zdobyczy. Nie znajdziemy toreb z wyposażeniem i nie znajdziemy nic innego, żadnych innych karabinów.
Zeke, let's pick them off quietly.
Żadnej broni dodatkowej nie znajdziemy tutaj. Nic.
I don't think they will.
Torby z wyposażeniem będą się odnawiać, więc też nic nie znajdziemy. Gdzieś tu jest dybacz. Sporo tamtego było. Super, ładunek wyważający, na pewno użyję.
Found the door charge.
Póki co jestem sam. Przed chwilą dołączyłem do kogoś, ale byli już w połowie misji, a tradycyjnie nie podoba mi się omijanie połowy misji tylko dlatego, żeby było łatwiej.
There was a battle here. No survivors left.
Gdzie ten dybacz jest? Wszędzie go słyszę. Aha, on tam będzie na... Jeszcze zobaczymy tutaj. O, tu też jest ładunek wyważający, czyli mam dwa. Okej.
There's a creep here. I can feel it.
Dobrze wiedzieć. On się czasem przenosi. To jeden użyję tutaj. Nie ma co oszczędzać, bo tutaj jestem sam i, i nie wiem, jak długo będę sam.
Blowing the door.
A jeszcze jeden.
I got a door charge.
To się bardzo przyda. Co my tu mamy? To, to pewnie K M będzie.
Who's in here?
To no, tutaj zawsze jest praktycznie sam K.
This will do some real damage.
K.
Treat all the defenses.
O, a skąd ich się tutaj tyle wzięło?
Now you go, bitch!
Co, oni zwariowali? <laughs> Żeby aż
Keep your eyes open for a creep.
niezła banda tutaj naskoczyła na mnie. Dobra, czas tutaj ruszyć to.
Doctor Petrova, your team was here, but there's no one left.
Tu będzie jeden K M. Przydałaby się siatka.
Just a truck and some boxes. Big gun ready to roll.
I need to...
Poczekam, zobaczę, y, dokąd
I'm coming in.
Clear. Bumashkov, get inside, quickly.
ten Bumaszkow, czy ktoś tam y, pójdzie, które, y, którą bramę otworzy.
There's a creep here. I can feel it.
No, wyłaź stamtąd. Gdzie, gdzie tam jesteś? Tu?
Down the long hall. You'll see us.
Idzie tutaj. Dobra.
Be quick.
Już są. <clears throat> O, ktoś
What are you looking
They had a key.
dołączył. Freak Locos Architect Playroom.
A metal disc with indentations.
<laughs> Ja, zajebistą ma. Zajebistą ma ksywę.
Their mission was to activate a defense process. A nerve.
No po prostu rewelacja.
It was a foreign occupation nerve gas.
Red route to the inner city.
You'll use it on the Zeke.
If I can get to it.
We'll try to get to the office, but be quick.
To wymyśla takie nazwy. Nie no, jest, jest spoko, tylko że
for? Fucking Spetsnaz use this place as an outpost.
yy, przezabawne.
Then the resistance.
Yy, tysięczny poziom, no tak, można się było spodziewać.
I'll see what I can find. Coming out.
Dobra, więc teraz biorąc pod uwagę, że jest gracz na tysięcznym poziomie ze mną, już jest, już yy, ten ładunek wyważający mógłbym zostawić, ale szczerze, to jest chyba,
We'll watch your back. Keep your eyes open for a creep.
to jest chyba taki moment, powtarzam to za każdym razem, gdzie, ym, który decyduje o sytuacji. No niepotrzebnie tutaj wyważył ten.
There's a creep here. I can feel it.
Meat sacks don't stand a chance. Reloading here!
Okej. Dobra.
The door is open. There's some good stuff here.
Co tu mamy? Mam apteczkę.
Defenses are excellent.
Okej.
Keep your eyes open for a creep.
Dobra, to skoro on tam nam otworzył, to ja mogę spokojnie tutaj otworzyć.
The noise will bring them. We've got to go now.
No, I can't leave until I find it.
I cannot put my team at risk.
Look outside. We're living in hell, struggling every day to keep our miserable lives.
No i pięknie, jest coś.
This could be the only chance to save our city.
Siatka elektryczna, no rewelacja jest.
Bringing in... It's probably suicide, but... It's hope. I go down fighting.
Fate has chosen us to take the
O, o.
Move down!
Ale się ich tutaj nazbierało.
There's a creep here. I can feel it. I got the creep!
I'm reloading.
Voltage grid is live!
Okej, tutaj jest zuży-, zużyte. O, już jest dwóch graczy, trzech. No, pięknie. Dobra, dwa K M-y. Jeszcze, y, trochę więcej wybuchowej amunicji by się przydało. Gdzieś tutaj, ale już, y, widzę, że będzie dobrze.
Be silent and they won't hear us.
Have a look at this.
Father.
About to go very... Oh, that's better. All right, let's do this!
Will not give me.
Knocking them down!
Switching to heavy.
O kurczę, jak, jak chybiłem. A, bo ja mam więcej amunicji teraz, ale super.
Meat sacks don't stand a chance!
My God, I'm...
O, to ja bez końca mogę strzelać. Jakież oni mieli szansę?
Give me a second.
Hehe, pięknie. Jeszcze ktoś idzie.
Could it be anywhere else?
Jeszcze mam.
Must have sent the distress call from somewhere else.
A jeszcze mam jeden, je-, jeden, e, pocisk.
The mall is right above us. Maybe it's there.
E, no to jest rewelacja.
All right. Let's make it fast. Stay here.
Jeszcze dostałem drona od, od kolegi. Pięknie.
I'm in the tavern. Watch your backs in here.
Tutaj gdzieś będzie jeszcze, e, ładunek.
I look at a bottle now, and I see a Molotov.
Nie ma?
Here comes the pain.
Już miałem strzelić w nie. O!
All guns on that screamer.
Gdzieś krzykacz jest.
Can we stop pissing around and find this damn radio?
Someone take out that screamer!
A on jest na górze, to my go stąd nie, nie dopadniemy.
This open window leads to the street.
That looks like a radio truck. There's a cable running into the mall.
O!
Heading into the mall. Going to try and find the radio. I never understood their lure.
Neither did I until I got rich.
Skąd ich tam tyle wzięli? Czy to chyba...
Down you go, bitches. Going heavy.
<laughs> Nie miał żadnych szans. Dobra, on już... O, tu już ktoś zadbał o wszystko.
Meat sacks don't stand a chance.
O, nie mam drona już, tak?
Nothing down here. Try upstairs.
Nie mam. Zużył się.
Give me a sec.
Gdzieś tu jest dybacz. I muszę uważać. Co tutaj jest? Dobra, walkę wręcz może być.
Keep your eyes open for a creep.
Okej.
Voltage grid set.
Dobra, to otwiera. O, tam jest karabin. Gdzie to jest?
All right, we got them all.
Taki karabin jakby mieć... O, ale tutaj się ich nazbierało.
Reloading here.
Gdzie ten dybacz był? Nie wiem, gdzie był ten... A, a wiem, gdzie był ten karabin. Dobra. Mm, tutaj gdzieś. Tak. No to taki karabin z y, większą ilością amunicji to, to jest masakra.
I see the radio.
To...
Inside the mall, upper floor.
Okej.
Place is empty.
On our way.
Kurczę, jak schowana. Nie miałem jej wcześniej. Tutaj już nic nie ma. Tu jest siatka.
Nobody make a sound.
Nie ma amunicji wybuchowej. Tutaj jest siatka? Jest. Dobra, no to już w sumie jesteśmy przygotowani.
Here. Take a look at this.
Oni na pewno już wszystko sprawdzili. Aha, i idą tam. Kurczę, no nie podoba mi się to, że, że tam się bronią. Wiem, że to jest jakiś sposób, ale tutaj rozstawili, ktoś rozstawił K M, więc ktoś woli się chyba tutaj bronić.
That's it. I've got the key.
Good. Time to leave.
Wait, this radio. We should warn people about the nerve gas. Any survivors in the city?
Tutaj czasem nie.
Oh, I...
Hadn't even...
We have to warn them.
The radio system is locked. The hardware key isn't here.
Where do we find that?
One of the strike team members would have had it.
Shit.
Okay, but this is it. We leave after this.
Nah, nothing. Looking.
Tutaj.
Got nothing here.
Hej.
Nothing on this guy.
Can anyone spare a med kit?
No luck here.
No to potrzebuję medkit. E, Big Bud.
It's not here. I have the radio key. Stand by.
Ej!
I'm badly hurt.
Keep them away from the radio room!
Dobra.
Thank you. That was close. Very nice.
Zobaczymy, gdzie oni się będą chcieli bronić. Czy faktycznie tam y, na zewnątrz, czy jednak tutaj. Myślę, że jakbyśmy się w czwórkę bronili tutaj
Here, the radio key.
w środku,
This will take a few minutes. We'll keep them off you. Work quickly.
to byłoby y, w sam raz.
Tutaj hałasowali strasznie. Ale oni jednak idą tam. Gdzie ten dybacz tutaj z- zawędrował?
There's a creep here. I can feel it.
A, idą tam. Okej. Ostatni raz, kiedy się tutaj broniłem, to nam tutaj niezbyt poszło.
Down you go, bitches! Someone take out that screamer!
Okej, dobra, już jest.
Brace yourselves. Meat sacks don't stand a chance.
Podwójna ilość amunicji w takim karabinie to jest... Jeszcze mam dwadzieścia. Ej, ale oni mnie tu zostawili. <laughs> Sprytne to było. Zostawić Krakoosa samego.
Throwing a Molotov! Rest in peace.
Fire in the hole! Cosmetic inbound!
Reload.
Ready to transmit.
No i to by było na tyle.
Go ahead.
That's it!
If anyone can hear my voice, leave Moscow immediately. Do not pack your belongings, do not wait. Leave now. The city will soon be engulfed in a deadly nerve gas. No one will survive. God be with us all.
I set it to repeat. Let's go.
W sumie wyzwanie bez historii, bo to jednak kiedy tacy gracze się spotkają razem, to nie ma żadnych szans.
Everybody, back to the sewer.
Wiadomo, że jeszcze ci, jeszcze ci mogą zginąć, ale szanse na to są minimalne.
Grenade!
No i to by było na tyle, jeśli chodzi o wyzwania tygodniowe.
God, carry our message to the living.
Mm, błyskawicznie, rewelacyjnie i
What makes you think he cares?
How far to the bunker?
od samego początku współpraca.
Not far.
Bardzo szybko dołączyło y, kilku y, dobrych graczy, co jest niespodziewane w poniedziałek rano. No ale dzięki, fajnie. Przyjemnie się grało i tydzień zaczyna się miłym akcentem. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam na wyzwania dzienne, które już niedługo się pojawią. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!